Witam Was serdecznie, ja jestem FanSim. Witam Was w kolejnym odcinku z American Truck Simulatora przysłowiowego ATS-a. Słuchajcie, troszeczkę mnie nie było na kanale, żadne filmy ostatnio się nie pojawiały. A no to z tego powodu, że po prostu byłem chory, jeszcze może słyszycie w głosie, jestem i do dzisiaj. Jeszcze ta choroba nie chce ze mnie do końca wyjść, niestety męczę się z nią długo. Przewidywałem, że będzie krótka, ale okazuje się, że niestety trzyma mnie długo. Więc dzisiaj czuję się na tyle lepiej, że mogę, słuchajcie, dla Was jakiś odcinek nagrać. No i też taką potrzebę po prostu poczułem. Mówię, dawno już tego nie robiłem, więc dzisiaj American Truck Simulator, a w nim <clears throat> pojazd, który został w ostatnim patchu w ATS-ie dodany, czyli oczywiście Peterbilt 389. Klasyczny pojazd, za chwilę go zobaczycie. Znajdujemy się w San Diego, słuchajcie, w jakimś takim fajnym warsztacie sprzętu taboru ciężkiego. Tutaj widzimy jakieś, słuchajcie, koparki, spychacze. Tutaj spychacz na takim podnośniku Caterpillara, który jest rozebrany prawie w całości, jak widzicie. Także dzisiaj taki odcinek. Jedna fajna sprawa. Aktualizowałem, słuchajcie, program Action, który od jakiegoś czasu nie używałem z powodu oczywiście choroby. Zaktualizowałem, są fajne ikonki poprawione, czytelność tego programu się poprawiła. Nie wiem, co tam jeszcze, pewnie jakaś implementacja tego kodu do nagrywania też pewnie została poprawiona. No i widzicie teraz materiał nagrany właśnie w ATS-ie, już tą nową wersją Actiona, natomiast słuchajcie, okazało się, że trochę rozjechały tam się ustawienia, które ja wcześniej poczyniłem, żeby móc właśnie nagrywać w sposób dla mnie dogodny, w sposób dla mnie łatwiejszy, żebym nie musiał synchronizować po prostu muzyki, czy też głosu mojego z podkładem, z całym podkładem filmowym.
No więc okazało się, że to wszystko się rozjechało, słuchajcie, i musiałem się niestety, ścieżka moja dźwiękowa, czyli mój głos na filmie się w ogóle nie nagrał, więc dzisiaj musi być ta ścieżka po prostu dograna. Dobra, słuchajcie, w takim razie chciałbym Wam przedstawić oto właśnie pojazd z najnowszego patcha. Oryginalna modyfikacja pojazdu, modyfikacja, to już nawet nie jest modyfikacja, tylko to jest pojazd, który jest zawarty w grze. Klasyczny Peterbilt 389, bardzo fajny grill, prosty, ale bardzo charakterystyczny i szczególnie te światła, dwa podwójne reflektory wyciągnięte na takich słupkach, wszystko w chromie oczywiście, zderzak też taki podgięty, z obrysówkami pomarańczowymi, bardzo fajnie wygląda. Ja sobie go tak skonfigurowałem w taki sposób, że <coughs> przepraszam, jeszcze od czasu do czasu będę podkasływał, że słuchajcie, ten sleeper jest, to nie jest jeszcze ten maksymalny, największy, chyba najwyższy, bo tamten jest troszeczkę jeszcze wyższy. No tutaj mamy ten sleeper taki o, powiedzmy, średniej wielkości. Malowanie wybrałem sobie takie typowo amerykańskie, moim zdaniem lotniskowiec i myśliwiec FA-18 Hornet, który startuje właśnie z tych lotniskowców. Zobaczcie, że jest ten pojazd bardzo wielki, bardzo długi i z tych klasycznych, nawet porównując go do Kenwortha W900, jest od niego dłuższy. Dłuższy, aczkolwiek ta kabina wydaje się jakby krótsza. No taki paradoks, ale tutaj odstęp między ostatnią ośką właśnie a tym sleeperem jest dosyć długi. I przez to cały ciągnik ten siodłowy Peterbilta jest naprawdę długi. No także wykonanie bardzo fajne, malowanie jeszcze tutaj na filtrach jest również. Widzicie zapewne dwie rury skierowane do tyłu, wydechowe, no charakterystyczne dla tych właśnie klasycznych pojazdów ze Stanów Zjednoczonych. Maska taka też w takie gwiazdy, które symbolizują oczywiście wszystkie Stany w USA. Co dzisiaj wieziemy? Wózeczki jakieś wybrałem sobie, słuchajcie, wózki widłowe Nissana 2 przymocowane na takim flatbelcie, przyczepa standardowa, dwuosiowa, że dzisiaj żaden jakiś ciężki ładunek.
Taki, abyśmy mogli w ogóle coś przewieźć. Natomiast troszkę ta naczepa jest szersza, chociaż nie, ona jest tej samej wielkości w sumie co obrys całego pojazdu. Zaraz Wam pokażę mapę, gdzie będziemy lecieć. Także słuchajcie, ciężko się jednak nagrywa podkład z materiału, który już wcześniej został nagrany, więc tutaj troszeczkę muszę, słuchajcie, improwizować. No, zróbmy sobie podgląd, zobaczcie, że deska całkiem fajnie jest wykonana, dosyć szczegółowo. Oryginalna kierownica Peterbilta, wnętrze całkiem również fajnie wykonane, z jakimiś takimi emblematami Peterbilta. Miękkie fotele, leżanka, tutaj charakterystyczne okienko z tyłu, którego nie wszystkie ciężarówki posiadają. Także widzimy, tak jak w osobówkach prawie, na przestrzał do tyłu. Tutaj góra, no to tylko jakieś dwa schowki, nawet ładnie wykończone, aczkolwiek tam brakuje no CB radia, brakuje mi tego wyposażenia, którego nie mogłem dodać w garażu. GPS po środku, no za chwilę jak będziemy jechali, zobaczycie sobie. No i pokrętła, dużo wskaźników, przede wszystkim prędkościomierz, obrotomierz, temperatury tam wszystkich tych płynów, które są nam potrzebne. Lusterka to już chyba standardowo jak w Stanach Zjednoczonych, nie za wielkie, aczkolwiek można się do nich przyzwyczaić i coś tam zobaczyć. No dobrze, mapa. Chciałbym Wam tutaj przybliżyć trasę, bo często w komentarzach pod filmem prosicie mnie, abym Wam pokazał. No to zobaczcie, startujemy sobie z San Diego. Później jest Stanowa ósemka, Highway i lecimy sobie obok Phoenix. Praktycznie nie wjeżdżając do niego, no można powiedzieć, zahaczamy o Phoenix i do miejsca, do miejscowości, w zasadzie takiej niewielkiego miasteczka wlatujemy, słuchajcie, jak Camp Verde. Tak ono się zwie. Tam jeszcze nie byłem, jeszcze mam nieodkryte te, przynajmniej na tej wersji patcha. Nieodkryty jeszcze ta lokacja, ta miejscówka. No dobra. W związku z powyższym będziemy powolutku startowali. No, zaraz usłyszycie dźwięk tego silnika. W porównaniu do Kenwortha W900 jest on znacznie, znacznie cichszy, mniej tego basu jest, ale jest też charakterystyczny dźwięk tego silnika. Dosyć fajny, mi się podoba. Nie jest taki strasznie natarczywy, że tak powiem, który nie daje się we znaki przy dłuższej jeździe, także jest przyjemny po prostu dla ucha, mi się podoba.
<coughs> Jeszcze raz przepraszam Was, że niestety będziecie dzisiaj świadkami tych moich właśnie jeszcze chorobowych zachowań. No i co? Powolutku będziemy za chwilę zaczynali jazdę. Słuchajcie, ja zrobiłem tam takie przyspieszenie, później już jak wylecimy na highway, więc tam już sobie daruję komentarz, ale no oczywiście to z powodu dzisiejszej też mówiłem mojego niedyspozycji jeszcze tej zdrowotnej. No ale też dlaczego też zdecydowałem się na ATS-a od razu, słuchajcie. No dlatego, że oczywiście myślę, że wszystkich to też interesuje poniekąd, czy też się interesują polityką, czy też nie, to jednak wybory w Stanach Zjednoczonych myślę, że dotyczą albo będą dotyczyły poniekąd wszystkich, ponieważ decyzje, które będą podejmowane przez nowego prezydenta, jest nim oczywiście został wybrany nieoczekiwanie Donald Trump, będą wpływały te decyzje poniekąd na cały świat. Polska też myślę, że będzie mocno zainteresowana poczynieniami pana Trumpa, miliardera zresztą. No zobaczymy, zobaczymy. Ciekawostka jest taka, że Trump swoją całą kampanię wyborczą, słuchajcie, gdzie grube naprawdę koszty są, finansował sobie tak naprawdę sam. Partia ta republikańska, z której się tak naprawdę, do której się podłączył, można powiedzieć, na samym początku nie chciała go popierać. No i nie wiem, jak tam było dalej, czy ta partia do końca, że tak powiem, z nim była, czy też się odłączyła, natomiast z informacji, które gdzieś tam zasłyszałem i w telewizji, i z tych, które tam można było wyczytać, no to okazuje się, że pan Donald Trump sobie, już teraz prezydent będzie, już można powiedzieć prezydent elect, Donald Trump sfinansował sobie sam, czyli po prostu jest mega bogaty człowiek. No jest i nikt nie wie, jak on się będzie zachowywał. Jest tak nieobliczalnym człowiekiem, ponieważ on praktycznie nie miał nigdy nic wspólnego z taką poważną polityką, czyli ani nie był jakimś żadnym sędzią, ani nie był jakimś sekretarzem, ani nie był w tym kongresie amerykańskim, także on z polityką, ani gubernatorem żadnym, nie miał z polityką, czy też ani samorządową, ani taką na wyższym szczeblu do czynienia, więc tutaj jest on totalnie nieobliczalny, nikt nie wie, co on będzie robił i powiem wam, że politycy europejscy, ale również na całym świecie są pełni obaw i troszeczkę trzęsą portkami, jak to się mówi, nie wiedzą, na co go będzie stać i co on wymyśli, a jak zapewne się domyślacie i wiecie o tym również, Stany Zjednoczone, prezydent Stanów Zjednoczonych jest to supermocarstwo, które wpływa na cały świat, na różne rzeczy. Militarnie, gospodarczo, gdzie chcą, to do kraju wchodzą, gdzie nie chcą, to wysyłają inne wojska, wpływają pośrednio, bezpośrednio, jak chcą, tak wpływają, więc po prostu kreują wizję na świecie. Oczywiście tutaj Chińczycy im trochę wchodzą w paradę, bo się bardzo umacniają, oni się strasznie Chińczyków boją. No jest ciekawa, ciekawa sprawa, słuchajcie, jak to wszystko dalej będzie funkcjonowało. Trump mówi, że za bardzo w NATO nie będzie chciał inwestować, zobaczymy. No tutaj niestety Europa będzie musiała się mocno spiąć w tym momencie, jak tak się stanie. Ale ciekawe czasy idą, słuchajcie, całkowicie Putin chce się z nim dogadywać. Słuchajcie, naprawdę bardzo ciekawe czasy idą. Nikt się tego nie spodziewał, wszystko się wywraca do góry nogami. <clears throat> On w sondażach miał nikłe szanse na wygranie. Zobaczcie, jaką przewagą z Clinton wygrał, to jest, aż się w głowie nie mieści. Czyli takie sztaby ludzi nie umią przewidzieć pewnych wyników, bo nie jeżdżą na przykład na jakieś tam małe prowincje, na małe, słuchajcie, jakieś tam te rancha. Tam się ludzi nie pytają, tylko w dużych miastach sobie robią. Deklarują jakieś tam opinie, sprawdzają te opinie. <clears throat> Okazuje się, że głosy są inne. Niektórzy Amerykanie mówią, że to dobrze, że on wygrał, że się coś pozmienia. Dla nich może dobrze, zobaczymy. No zobaczymy, nie ma co tutaj zapeszać, co się tam podśmiewywać, po prostu zobaczymy, jak to wszystko będzie miało wpływ i na Amerykę, i głównie na Europę, i na Polskę. Może się okazać, że nam biznes zniesie Donald Trump. No i wtedy będzie dobry, tak, dla Polaków. No zobaczymy jeszcze, jak z tym całym wojskiem. Dobra, słuchajcie, to takie moje wywody luźne. No ale no nie można nie wspomnieć o wyborze prezydenta Stanów Zjednoczonych. Jest to też są historyczne momenty, tak jak mówię, nie tylko dla Stanów Zjednoczonych, ale też dla całego świata tak naprawdę. No i dla Polski, jakby nie było. Także słuchajcie, teraz zrobimy takie szybsze przyspieszenie traski i ja tam jeszcze chwilkę wam po prostu poględzę coś na koniec odcinka. No także do usłyszenia.
No dobrze, wracamy więc już na traskę. Słuchajcie, koniec. Dojeżdżamy już powoli do miejsca docelowego, do miejscowości, której Wam pokazywałem wcześniej na mapie. Słuchajcie, często pytacie się, jakie modyfikacje stosuję przy ETS-ie, przy ATS-ie. Ja staram się naprawdę, ponieważ nie mam jeszcze strony swojej kanału. Myślę, że na razie jeszcze nie będę jej nigdzie tam, słuchajcie, robił. Chociaż w planach jest, prędzej czy później. To mam swojego fanpage'a, więc wchodźcie na fanpage'a, tam się pytajcie, tam mogę wam odpowiadać. Tylko nie pytajcie się, jak wgrywać mody do ATS-a czy ETS-a. Proszę was bardzo o to, ponieważ no chyba jest to najprostsza rzecz na świecie. Jak to się mówi, dziecko pięcioletnie jest w stanie to zrobić bez większego problemu. To, że nie chodzą pewne modyfikacje, to jest rzecz normalna, ponieważ w wersji, oczywiście mówimy to o wersjach tylko i wyłącznie oryginalnych, te wersje się <coughs> sorki, aktualizują. Oczywiście możemy je wymusić szybciej, jeżeli są jakieś wersje alfa, czy też wcześniejsze, jeszcze niedostępne dla wszystkich, prowadzone przez Studio SCS Software, no ale później one się aktualizują z czasem i pewne modyfikacje po prostu naturalnie nie działają. No to jest rzecz normalna i o tym wszyscy już powinni wiedzieć, którzy zabierają się za jazdę tutaj w tych symulatorach właśnie bliźniaczych ATS, ETS. Możemy sobie rozmawiać oczywiście na temat różnych modyfikacji. Niektóre są lepsze, niektóre gorsze. Słuchajcie, jedne lepiej działają, drugie zamulają komputer totalnie. Tak faktycznie jest. Natomiast proszę Was bardzo, nie zadawajcie już pytań nigdy więcej, ponieważ to też troszeczkę o Was świadczy, że nie ogarniacie teoretycznie w ogóle już <laughs> nic, można powiedzieć, jeśli nie wiecie, jak wgrać modyfikacje do ETS-a czy ATS-a, no to jest już banalnie proste. Myślę, że nie chciałbym się już więcej powtarzać, żeby takie pytania padały. Zapraszam na mój fanpage, tam oczywiście możemy, mówię, sobie rozmawiać, dyskutować, opisywać. Cały czas czekam na jakieś zdjęcia, żeby do mnie dotarły. Macie link do mojego maila tutaj na mojego kanału i tam możecie te zdjęcia zamieszczać, jeżeli chcecie, wrzucać również do na moją stronę, jeżeli macie taką możliwość. Zdjęcia też bym chciał najpierw przed wrzuceniem obejrzeć, czy się generalnie nadają, a czy są wykonane jakoś w fajnym sposób, czy są obrobione, najlepiej by było, chociaż delikatnie, więc prosiłbym Was bardzo o właśnie taką aktywność z Waszej strony, bo z tą aktywnością jest tak naprawdę różnie. Na pewno masz swoje zdanie, widzu, który oglądasz dany materiał, czy Ci się on podoba, czy też nie, więc oczywiście jak najbardziej wyraź tą swoją chęć dalszego oglądania, czy też ocenienia pozytywnie, czy też negatywnie danego filmu. Może nie zgadzasz się z pewnymi treściami, może z wypowiedziami, które zostały zawarte. Masz takie prawo. Mam kilku widzów, którzy są naprawdę bardzo techniczni i może nie tyle techniczni, co są w danym temacie bardzo mocno zagłębieni, a tutaj mówię o autobusach, głównie komunikacji miejskiej, i oni faktycznie są moją podporą, bardzo często prostują mnie w rzeczach, o których ja nie wiedziałem. I bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba, ale jest naprawdę bardzo rzeczowa, merytoryczna rozmowa i taką bardzo chętnie widzę. Więc co, dojeżdżamy już do Camp Verde. Jak widzicie, nowa odkryta miejscówka, niewielkie miasteczko, takie to już jest chyba, słuchajcie, Arizona. No i co, będziemy powolutku się rozładowywali, kończyli odcinek. Co, powolutku będę Was już dzisiaj żegnał. No niestety jeszcze cały czas mnie choroba gdzieś trzyma, jeszcze cały czas daje mi się we znaki. Nie wyszedłem jeszcze na prostą ze zdrowiem, ale idzie ku lepszemu. Myślę, że już ten najgorszy okres tej choroby, słuchajcie, niestety tego wirusa gdzieś tam złapałem i nie chcę się odczepić. Cholera jasna, ale bądźmy dobrej nadziei. Jeszcze jedna informacja dla wszystkich widzów, których interesuje piłka nożna. Nie, nie będę grał w FIFA 17. Słuchajcie, jestem w FIFA 17 dosyć słaby, grałem u kolegi. Nie będę grał w ogóle w FIFA, FIFA nie mam i nie będę jej kupował. Natomiast słuchajcie, jeżeli kogoś interesuje menadżer piłkarski, prowadzenie klubu, zakupowanie, prowadzenie meczy w lidze, w polskiej lidze i granie w europejskich pucharach, serdecznie zapraszam. Niedługo wyjdzie na moim kanale odcinek, seria cała z Football Managera 2017, tak, dopiero w listopadzie na początku ukazała się Premiera właśnie najnowszej odsłony Football Managera, tak zwanego FM-a 2017 i na niego bardzo serdecznie zapraszam na mój kanał. Tak, wiem, dzisiaj tutaj źle wjechałem, oczywiście powinienem jechać przodem, a ja przekombinowałem sobie, słuchajcie, i wjechałem oczywiście odwrotnie. Natomiast nie zmienia to faktu, że pojazd jest świetny, trochę ciężko się nim manewruje ze względów na te gabaryty jego, czy też jego tą długość tak naprawdę. Jest on moim zdaniem dłuższy od Kenwortha W900, tego klasyka, ale wygląda też bardzo fajnie, nawet nie wiem, czy nie lepiej. To jest moje prywatne zdanie, piszcie swoje opinie. Podoba on się wam bardziej od Kenwortha, czy ma jakieś pewne minusy, które ewentualnie wy widzicie, a ja ich jeszcze nie zauważyłem. To co? To dzisiaj się już powolutku żegnamy. Ja Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam do następnych filmów. Nie wiem, kiedy się pojawią. Też mówię, to wszystko jest ze względów na stan zdrowia. Dobra, dzięki, trzymajcie się, cześć.